Dzisiaj udało mi się namówić na krótką rozmowę wspaniałą kobietę, orędowniczkę piękna, zdrowego, dobrego stylu życia, uznaną oficjalnie jako jedną z najpiękniejszych z pięknych tego globu, z Kariną Wojciechowską. A będziemy rozmawiać na temat, jak design otaczający nas we wnętrzach naszych domów, mieszkań wpływa na jakość naszego życia, na nasze samopoczucie. Zapraszam. Piesek szczeka. Dzień dobry, zaskoczenie.
Dzień dobry, zapraszam. Wielkie.
<laughs> Dzień dobry, moja droga.
Cześć, kochanie. Nie, no nie jest to zaskoczenie, bo byłyśmy umówione.
Byliśmy umówione. Jakże piękne masz wnętrze Twojego domku. Zaraz porozmawiamy, jak to wpływa na naszą jakość życia i codzienne.
Zapraszam serdecznie. Wpływa, wpływa.
No.
Bardzo się cieszę, że o mnie pomyślałaś, że tutaj jesteś. W ogóle super.
To ja Ci bardzo dziękuję, że znalazłaś dla mnie czas. Karina, bo Ty jesteś trenerką wizerunku, tak?
Tak.
Pamiętam, jak mnie zaprosiłaś na swój wspaniały wykład Piękno to mój wybór, gdzie dużo różnych informacji, o których w ogóle <laughs> nie miałabym sama pojęcia, że rzeczywiście mają tak duży wpływ na samopoczucie. Ale powiedziałaś taką ważną rzecz, że nasz ubiór, kolory, makijaż mają bardzo duży wpływ na to, jak się czujemy, jak funkcjonujemy na co dzień. I nie zawsze to, co fajnie wygląda na koleżance, jest dobre dla nas. I czy według Ciebie, bo według mnie tak, to się przekłada również do tego, w jaki sposób aranżujemy wnętrza naszych domów, mieszkań, jeśli chodzi o kolorystykę, design, styl w ogóle. Powiedz mi, jak Ty to czujesz?
Ja generalnie przyjmuję taką zasadę spójności. Dla mnie to jest bardzo istotne, żeby czuć się spójną nie tylko z tym, co mam na sobie, jak wyglądam, kim jestem, gdzie pracuję i co daję światu, ale również spójne musi być to, w jakim klimacie żyję, tak? Gdzie, czym się otaczam, jak...
Z czym się utożsamiasz w ogóle, tak?
Dokładnie, bo sprzeczności powodują, że jesteśmy gdzieś pogubieni, że czasami nie wiemy, dlaczego się źle czujemy.
Tak, gdzieś ta energia dobra z nas wypływa, tak?
Dokładnie.
Nie wiadomo gdzie.
I tak jak w ubiorze W jednych kolorach wyglądamy rewelacyjnie, kwitnąco. Może to być stara bluzka, ale w jakimś kolorze, który akurat do nas pasuje.
I mamy powera, prawda, do pracy, do wszystkiego.
I jest w ogóle świetnie, <laughs> tak. A są takie rzeczy, które zupełnie nie pasują do nas, bo tak jest, bo kolory właśnie są bardzo istotne. Tak samo w otoczeniu, to czym się otaczamy, również kolory mają wpływ na nasze samopoczucie, na to, czy mamy więcej energii, czy mniej, czy potrafimy się skupić, czy na przykład nie, albo nie potrafimy zasnąć. I to wynika z tego właśnie, jaki jest kolor dookoła nas, jakie są przedmioty, czym się otaczamy. Dlatego ja bardzo dużą wagę przywiązuję właśnie do tego, żeby wszystko dookoła mnie było zgodne z moim sercem, było spójne. Ale właśnie, wiesz, nie tylko wizualnie przywiązuję wagę do rzeczy, bo również przywiązuję wagę do jakości.
Właśnie pamiętam, jak mówiłaś o małej czarnej Hugo Bossa, tak?
Tak, musi być porządna, bo to jest na lata.
<laughs> Ja myślę tak, że to jest tak samo, szczególnie we wnętrzach, prawda, że jeśli to już nie jest tak, że sobie no, wymienimy tak jak jakieś ubranie, no, z jakimś tam powiedzmy łatwością, tak, zaraz, no to są inwestycje pochłaniające duże pieniądze i na lata, tak?
Mhm. Klasyka. Mhm. Mhm, mhm. Dokładnie. Wiesz, ja na swoich wykładach czy spotkaniach z kobietami często mówię o tym, że słuchajcie, jest jakaś tam moda, okej, ta moda za momencik przeminie. O, mój pies się do ciebie przykleił. <laughs>
Wiesz, on się zna na ludziach, to wiesz. <laughs>
Ta moda za moment przeminie. Nie inwestujcie koniecznie w tą modę, tak?
Mhm. Mhm.
Zainwestujcie właśnie w jakieś porządne palto czy klasyczną sukienkę.
Mhm.
Nie inwestujcie w modę. I często kupuję na przykład modne rzeczy, wcale niedrogie.
Mhm.
Wyszukuję gdzieś coś taniego, chcę być modna, używam mody, ale wiem, że będę to nosić jeden sezon i koniec.
Mhm. Mhm.
I wyrzucam, nie ma, zniknęło, czy zachowuję na pamiątkę.
Mhm. Natomiast z sofą już tak nie zrobisz, prawda?
No dokładnie, dokładnie. A jeżeli chodzi o wnętrze, no to przepraszam bardzo, nie mogę sobie kupić na 2 miesiące kanapy, czy zamontować meble kuchenne na chwilę, tak?
Mhm. Mhm. No właśnie, a powiedz mi też, jakie jest Twoje zdanie na temat ogólnie, no, zalewa nas fala podróbek różnego typu, tak? Jakichś zamienników tych systemów oryginalnych, które od lat, właśnie tak jak firma Blum nam oferuje, jeśli chodzi o kuchnię.
Mhm.
No wiadomo, wychodzi to na początku taniej, prawda?
Wiesz, ja sobie nie pozwalam na byle co, z tego powodu, że po pierwsze tak naprawdę to kosztuje nas drożej, bo musimy to wymieniać, bo się psuje, bo naprawiamy, bo wzywamy jakiegoś tam pana, jak to podsumujemy, to cena de facto, dobrze o tym wiesz, że gdzieś tam na końcu jak Jak zrobi się tą kreseczkę, to wychodzi na to, że o Boże, mogłam kupić jednak to lepsze i miałabym święty spokój.
<laughs> Mhm, mhm, mhm. Tak. Mhm, mhm. Tak, oczywiście. Mhm.
Więc to jest to po pierwsze. Ja bardzo szybko żyję, dużo w moim życiu się dzieje. I w momencie, kiedy wpadam do kuchni, mam coś zrobić i jeżeli szuflada wypadnie mi na nogi, szafka się nie chce otworzyć, muszę gdzieś tam paznokciami, które łamię przy okazji, dostać się do szafki, no to psuje komfort mojego życia, tak?
Mhm. Za 10. razem, tak. Tak. Mhm. Mhm.
Kofi nie wolno. Ona całuje, ona się całuje.
Ale dlaczego? Cały czas całuję, robi masaż dłoni, chciałam ci powiedzieć.
Bardzo nieładnie, wiesz?
Bardzo ładnie.
Nie wolno się tak zachowywać.
Właśnie.
Całuję się panią, a nie sąsiadkę. Więc wiesz, no dla mnie takie rzeczy są bardzo ważne. A poza tym, no to jest inwestycja. Ja tego nie traktuję jak właśnie jakąś modę przemijającą, tylko tego typu rzeczy jak właśnie meble w kuchni, czy kanapa, na której lubię sobie się zrelaksować, no to to są dla mnie rzeczy, które nie są, one oczywiście mogą być modne, ta moda się zmienia, ale raczej przyjmuję to w ten sposób, że ma być porządne, komfortowe i pasujące do mnie.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo to widzę, to jest takie nawet jak widzę Ciebie tutaj w Twojej stylizacji dzisiaj, całe to wnętrze też pasuje do Ciebie, jak jesteście jedną całością.
Mhm.
Gdybyś no, ale bo Ty właśnie wyrażasz swoje wnętrze swojego <laughs> mieszkania jest no, tożsame z Tobą, tak?
Dopasowałam się? <laughs> Fajnie, dziękuję. Mhm, mhm.
Natomiast gdybyś zrobiła, no bo jest modnie teraz tynk imitujący pleśń, <laughs> tak?
Tak. <laughs> O, dokładnie.
Beton taki surowy, czerń i tak dalej, no to tak, tak.
U kogoś może mi się to podobać, bo ktoś może mieć takie usposobienie.
Albo jest akurat na okładce jakiegoś magazynu wnętrzarskiego, który jest na topie, ale trzeba rozsądnie, tak myślę, że jednak no, wypoczywać później, funkcjonować.
Mhm. Tak. Mhm, mhm.
No, w domu musimy, że tak powiem, nabierać energii, ładować akumulatory do życia, więc no, musi być to wnętrze spójne z nami przede wszystkim.
Mhm. Tak. Mhm, mhm. Ale nie ukrywam, że byłam taka oszczędniasta i kupiłam sobie kiedyś gdzieś tam jakieś wyposażenie właśnie kuchni, wiesz, wyposażyłam w jakieś tanie rozwiązania i zrobiłam to jeden, jedyny raz w życiu i nie zrobię tego, i nie zrobię tego już nigdy więcej, bo doświadczyłam tego i wiem, że to jest bez sensu.
No. Mhm. Masz nauczkę. Mhm.
To jest tak jak mam samochód, który ma mnie zawieźć z punktu A do punktu B, no i niestety, ale ciągle się coś dzieje i on mnie nie zawozi, no to przepraszam bardzo, no to niestety, ale wezmę kredyt, leasing, nie wiem, zapożyczę się, ale kupię lepszy samochód, tak?
Mhm. Lepiej tak.
Lepszy samochód po to, żeby mieć komfort i docierać <laughs> do tych pań, które czekają na przykład w punkcie B.
Mhm. Na spotkanie.
<laughs>
No właśnie, <laughs> żeby realizować swoje rzeczywiście założenia i plany życiowe.
Mhm. Mhm.
No dobrze, Karinka, bardzo Ci dziękuję za tą wspaniałą rozmowę.
Bardzo, bardzo mi miło.
<laughs>
Mam nadzieję, że jeszcze nie raz się zobaczymy.
Też mam taką nadzieję, będę na pewno tutaj nalegać i <laughs> naciskać na to.
<laughs> Zabieram Ci mojego psa.
Bardzo proszę.
Oddaj mi mojego psa. Nie wolno tak się zachowywać.
Dopijam kawkę.
Tu jest twoja pani. <laughs>